Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem oczywiście TOMI P S V R. Jeżeli wbijacie tutaj pierwszy raz, koniecznie zostawcie suba i koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. A ten materiał będzie o kolejnych grach, które ukażą się na platformę PlayStation V R dwa. Niektóre już wkrótce, a na niektóre troszeczkę poczekamy. W związku z tym zapraszam Was do oglądania. Trailer gry, który właśnie widzicie, to Soul Covenant i ukazać się ma osiemnastego kwietnia. A teraz kilka słów o grze. Kwantowa sztuczna inteligencja próbuje przejąć rolę Boga i przejąć kontrolę nad światem. Akcja tej gry rozgrywa się w niedalekiej przyszłości opuszczonej Japonii, gdzie ludzkość toczy zaciętą walkę z maszynami. Wielokrotnie gracz będzie odczuwał przypływ czystej adrenaliny, pokonując pewną zagładę, ale to także opowieść o życiu, choć widzianym przez pryzmat śmierci. Jest to taktyczna gra akcji V R o wysokim poziomie imersji, w której gracz podejmie walkę o losy świata.
ソウル・コベナント。
Kolejna gra to Crazy Kung Fu. Przygotuj się na przygodę fitness, ale za pomocą sztuki walki kung fu już dziś. Skup swoje ciało oraz umysł i podejmij wyzwanie, aby zostać największym mistrzem kung fu w dziejach. Dołącz do Crazy Kung Fu i rozpocznij swój trening, pracując nad refleksem i formą na drodze, by stać się legendą kung fu. Używaj swoich rąk i ciała w opartej na refleksie rozgrywce, która podniesie twój puls i nauczy cię nowych umiejętności. Odkryj siedemdziesiąt dwa poziomy i cztery tryby gry z wyzwaniami o wysokim poziomie i modyfikatorami rozgrywki. Pełnoprawna kontynuacja Fatis ulepszająca wszystko, co gracze kochają w swobodnej naturze Stride, jeszcze bardziej przesuwa formułę akcji parkour dzięki nowej rozgrywce zorientowanej na fabułę. Wychowany w slumsach dystopijnego Iron City, na samym dole łańcucha pokarmowego dostałeś złoty bilet. Aby przetrwać i wspiąć się po szczeblach kariery w elitarnych siłach policyjnych Sky Chase, będziesz musiał stawić czoła zmianom władzy w gangach, brudnym waśniom rodzinnym, tajemnicom korporacyjnym, zakazanej technologii i nie tylko. Twój los związany z innymi pstrokatymi postaciami w tej historii. Czy zaakceptujesz przeznaczenie, czy będziesz z nimi walczyć?
Every day brings a new discovery. Like, say, fire makes an effective means against pests. Don't get me wrong, I'm not complaining. A good run is not uncommon, too.
And you get creative at Skychase. All the time.
Keep moving forward.
My heart asks for fresh air. Higher, higher. Get to the rooftops, to freedom. Just another day at work.
Gra, którą widzicie, to Big Shots i ukaże się, słuchajcie, już osiemnastego kwietnia. Nieudany eksperyment wywołał bezlitosną inwazję obcych, pogrążając ludzkość w chaosie. Zostaniesz Big Shotem i wcielisz się w kluczową rolę eksterminatora obcych. W miarę jak wyposażasz i rozwijasz swojego mecha, będziesz zapuszczać się głębiej w zainfekowane obszary w poszukiwaniu źródła całego chaosu. Eksterminacji można dokonać w pojedynkę lub ramię w ramię z innym Big Shotem. Kiedy połączysz siły, współpraca jest kluczem do powstrzymania obcych szumowin i wykonania zadania. Obsługiwana jest gra międzyplatformowa, czyli będziemy mogli zagrać z kimś u boku, kto będzie grał na przykład na Questie, więc żaden z twoich znajomych nie zostanie pominięty. Metal Hellsinger, bo tak nazywa się kolejna gra, to rytmiczny F P S, w którym musisz strzelać do taktu, jeśli chcesz czerpać autentyczną przyjemność z rozgrywki. Im lepiej czujesz rytm, tym bardziej intensywna staje się muzyka, a twoje ataki sieją większe spustoszenie. Pokonaj hordy demonów, które będziesz patroszyć zdobioną czaszką mieczem i dziurawić szerokim arsenałem morderczych spluw. Każda broń dysponuje potężną umiejętnością. Powszechnie nazywane piekłem tereny Królestwa Koszmarów obejmują tysiące piekielnych czeluści, a każda z nich jest przerażająco potworna na swój unikalny sposób. Arkenage to przygodowa gra akcji V R, której akcja rozgrywa się w Biochasm, terraformowanym świecie fantazji stworzonym przez wielkiego arborystę. Weź udział w walce opartej w pełni na fizyce, używając mieczy i broni nasyconych arkenitem i swobodnie eksploruj gęsto wypełnione środowiska oblężone przez zepsucie neuronowe Hyperiona.
Arkenage obejmuje ponad dziesięć godzin kampanii i niekończący się tryb walki zapewniający nieograniczoną możliwość powtarzania rozgrywki. Będziesz posiadał pełne wirtualne ciało i jesteś tak zwaną biologiczną bronią obcych, zbudowany z pełną lokomocją i możliwością swobodnego skakania, wspinania się i pływania. To już niestety wszystko na dziś. Ja będę się z wami powolutku żegnał i do zobaczyska już wkrótce. Pamiętajcie o pozostawieniu suba i łapeczki w górę, jeżeli materiał się podobał. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, cześć!